Z Ewangelii według świętego Marka. Oni milczeli, bo w czasie drogi sprzeczali się ze sobą o to, kto z nich jest największy. Skoro się sprzeczali, to pewnie wykrzyczeli słowa najbrutalniejsze, najbardziej bolesne, obraźliwe, słowa, które jak szpilki, jak miecze uderzały w słabe strony oponentów. I skoro wykorzystali te słowa najbrutalniejsze, najgorsze i słowa na podwyższonym tonie, to teraz nie są w stanie używać słów normalnych, słów z tego średniego poziomu, słów nieemocjonalnych, słów, które byłyby zwyczajną wymianą dóbr, zwyczajną wymianą życzliwości. Można by powiedzieć, że zostali bez słowa, bo słowa nadużyli. Na szczęście słowo wcielone, Jezus Chrystus, przywraca właściwy porządek rzeczy przez to, że przecina wrzód, nazywając rzeczy po imieniu, używając właściwych słów na określenie właściwych sytuacji. Niech i tak w naszym życiu się dzieje. Gdy brakuje ci słowa, bo nadużyłeś daru mowy, powróć do Jezusa, który jest Słowem Ojca. Do zobaczenia jutro.